Niech będzie pochwalony Chrystus. Witam Was w piątą niedzielę wielkanocną. Zapraszam do spotkania ze Słowem Bożym. Kilka podpowiedzi do tej liturgii, którą daje dzisiaj nam Kościół. Moi drodzy, przeszliśmy przez doświadczenie spotkania ze Zmartwychwstałym. To były pierwsze trzy niedziele okresu wielkanocnego. A teraz spróbujemy zrozumieć, co to znaczy dla nas, dla naszego życia. Próbujemy zrozumieć też, kim jest Jezus Chrystus i On nam się przedstawia. Tydzień temu mówił: ja jestem dobrym pasterzem, ja jestem bramą owiec. Dzisiaj do nas mówi: ja jestem drogą, prawdą i życiem. I właśnie po doświadczeniu spotkania niesamowicie ważne jest doświadczenie poznania. No bo jeżeli kogoś spotykamy, to gdzieś nasze drogi mogą się rozejść, ale jeżeli poznamy drugą osobę, jeżeli w ten sposób też nawiążemy z nią relację, no to możemy powiedzieć, że budujemy coś trwałego. I dlatego Jezus chce teraz, abyśmy Go poznali. Dzisiaj w ogóle Słowo zwraca uwagę na tą kwestię znania, poznania. Jezus zaczyna mówić do swoich apostołów: znacie drogę, dokąd ja idę. Natomiast Tomasz mu odpowiada: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jak więc możemy znać drogę? A wtedy Jezus właśnie mówi: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca, ale teraz już Go znacie i zobaczyliście. A potem mówi Jezus do Filipa: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś. Popatrzcie, my potrzebujemy czasu, żeby poznać tak naprawdę, kim jest Jezus, poznać też, że właśnie w Nim mamy drogę do Ojca, że w Jezusie widzimy też Ojca. Wchodzimy w tą głębię relacji, nie tylko właśnie z jedną osobą Trójcy Świętej, ale ze wszystkimi osobami. Także poznanie. Dajmy sobie czas, ale trzeba oczywiście chcieć tego, pragnąć tego. I moi drodzy, poprzez poznawanie Jezusa, poprzez właśnie wchodzenie w to doświadczenie, że On jest drogą, czyli kroczenie za Nim, kroczenie w tym kierunku, który On nam pokazuje poprzez Ewangelię, poprzez przykazania, poprzez codzienne odczytywanie woli Bożej, nie? Poprzez to, że odkrywamy, że Jezus jest prawdą, nie jedną z wielu, ale jedyną prawdą, do której ja chcę dostosowywać moje życie. I wreszcie odkrywając, że Jezus jest życiem, że przebywając w Jego obecności, słuchając Go, w moim sercu jest pełnia życia, nie jakaś namiastka. Zresztą tydzień temu Jezus do nas mówi, że daje nam życie w obfitości. To wtedy, można powiedzieć, stajemy się żywymi. Patrzcie, dzisiaj w drugim czytaniu jest takie ciekawe stwierdzenie O żywych kamieniach. Przybliżcie się do Pana, który jest żywym kamieniem, odrzuconym wprawdzie przez ludzi, ale u Boga wybranym i drogocennym. Wy również niby żywe kamienie jesteście budowani jako duchowa świątynia. My jesteśmy czasem tak, można powiedzieć, otłuczeni z pewnymi sformułowaniami biblijnymi, że nawet nie zastanawiamy się nad tym, że one są w jakiś sposób nawet szokujące. Stwierdzenie żywy kamień. Widzieliście kiedyś żywy kamień? Ja osobiście nie. A żywy kamień to ma być każdy z nas. Oczywiście chodzi o to, że ten kamień w sensie takim jako element tej Bożej właśnie duchowej świątyni, Kościoła, ale to nie ma być jakiś martwy element, który w Kościele postawiono ileś tam lat temu, 50 lat temu czy 30 lat temu i w tym samym miejscu stoi, te same przyzwyczajenia ma i nic się nie zmienia, ale to ma być żywy. I popatrzcie, my zostajemy ożywieni właśnie poprzez doświadczenie poznania i poprzez doświadczenie spotkania, a potem przez doświadczenie poznania Jezusa. My ożywamy. Jezus jest pierwszym żywym kamieniem. Był martwy, ale Bóg wskrzesił go do życia. Dał mu życie, tchnął w niego to życie na nowo. I Bóg chce to samo czynić z każdym z nas. Żywe kamienie. Także pozwólmy dzisiaj poprzez to Słowo Boże, poprzez wejście na drogę, prawdę i życie Chrystusową stawać się żywymi. Nie tylko spotkanie, żeby się nie minąć z Chrystusem, żeby się z Nim nie rozejść, ale potem wejście w głębie tej relacji. Dobrego spotkania ze Słowem Bożym. Szczęść Boże.